Witam. Ostatnio robiłem zakupy na portalu. Brakło mi parę złotych do darmowej wysyłki, więc postanowiłem sobie kupić taki bajerek, dorzucić do zakupów. I to jest takie coś, patrzcie. Zamykamy drzwi. Gaśnie. Otwieramy. Zapala się. Tu montujemy blaszkę. Nie blaszkę, tylko takie to ustrojstwo, ten projektor. 3 bateryjki na 3AA. Tu mamy taką blaszkę i cała filozofia. Pewnie niektórzy powiedzą, że to wiocha, disco polo. Ja z tym nie dyskutuję. Założyłem, pokazuję, że takie coś jest. Czy fajne, czy nie, zostawiam to waszej decyzji. To gaśnie przy otwartych drzwiach, gaśnie gdzieś po 15 minutach, po 15 sekundach samo. Także takie coś jest. O, pyk, pyk. A przy zgaszonym świetle jeszcze lepiej. Proszę bardzo. Jest bajerek. Dziękuję.